No dobra, już jestem. Okazało się, że musiałem zapindalać do Khorinis, bo brakowało mi jednego składnika do mikstury przemiany dusz. No i hmm, co drugie? No, zdo... zaraz mam poziom, tak? Mogę na coś wydać te dziesięć punktów, tylko czy na coś mogę w ogóle je wydać? Bo nie mam pojęcia. Dobra, zaraz gdzie jest ten Miguel? Hm. Muszę Miguela znaleźć. Chociaż nie wiem po co. Dobra, nie ma. No to lecimy do tego. Do Snafa. A, i od razu piratów ten. Zrobiłem motlow.
Przygotowałem bin.
Doskonale. Zaraz to... No, teraz możesz trochę... Poczekaj, jeśli będziesz potrzebował.
Jak i...
Cóż,
Dawaj. Ognisty gulasz. Niam, niam. Siła i żywotność zwiększone. Super. Hm. Oraz przecież ja zamykałem drzwi. Więc co się tutaj dzieje? Za przeproszeniem? Ktoś mi się tu wpindolił? Nie, nie zamykałem drzwi. Ale racja. No, ale teraz zamknąłem. Dobra, idziemy. No i co, nie ma tutaj Fiska? Hmm, szkoda. O, o kuźwa. Dobra, muszę podlecieć.
On myśli, że to takie łatwe.
Nie no, nie pindolcie, że przez to.
Poka.
Nie musisz mi tego mówić.
Nie dam rady quest, zadanie ukończyć.
Ciągle to samo.
Wzięła walkę ze wszystkimi naraz.
Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
Co do tego...
Słuchaj, mam... Wróć, gdy do...
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Wzięła, dobra, może się prześpię. A jak nie, no to kurna będę musiał wszystkich powybijać.
Wiesz?
A to mi się nie uśmiecha. Mhm. Dobra, może, dobra, to najpierw pójdę do tego. Do Fortuna.
Mam dla ciebie...
Ufam ci.
No i jak?
Ach, ter...
Tak, co?
Pomogłem mu nawiązać kontakt. Próbował otworzyć po...
Po co?
Jest tam potężny artefakt.
Co dalej?
Nie udało nam. Kruk jednak dowiedział. Dlatego ściągnął tu grobowiec.
Kryptę kap...
Przypominam sobie, gdy tylko zdo... Rzucił na mnie zaklęcie, które sprawi...
Co wie?
Próba zabójstwa? Wybacz przez ja...
Mhm. No dobra, skoro on tam nie chce dojść,
Odłóż broń.
to my musimy go tam zaciągnąć.
Odłóż to albo pogadamy inaczej.
Hej, nie jesteś...
Jesteś wcale taki głupi, na jakiego wyglądasz.
Ale najpierw muszę zrobić taki bajer, że... Mm, kuźwa, nie to. Okej.
Na tajemnicę.
No dobra.
Tak jakby mnie to cokolwiek
Odłóż broń.
Nie.
obchodziło. Kto opowiada takie rzeczy?
Odłóż to albo pogadamy inaczej.
Nie.
Na tajemnicę.
Ostrzegałem cię.
Znasz moje zdanie.
Spryciarz.
Nie musisz mi tego mówić.
Dorwę cię jeszcze!
No to mnie goń. No, gonisz mnie?
No, jeśli się nie oka- to jeśli to zadziała, to nie będę musiał go kodem przyzywać. Wstawaj, wstawaj, Leniu. Która godzina? Wstawaj. Wstawaj z tej podłogi, dziadu. Wstawaj tylko ruchem.
To znowu ty?
No.
To ty stoisz za tą próbą zabójstwa.
Tak, Esteban mi zawadza. Nie pozwala wejść do kopalni moim ludziom. Chce mnie... Ściąga haracz z ham...
Chcesz z...
Nie, jestem tylko kupcem.
Co chcesz z...
Esteban nie żyje. Proszę.
Esteban nie...
Długo na... Masz chyba dość, jeśli będziesz czekał.
Aha, spoko. Czyli tak czy owak muszę gościa zabić. Nie no, porąbane to jest. Tylko kuźwa, jak to zrobić, żeby nie ściągnąć na siebie całego obozu? Pojedynczo? Wywabiać?
To żadna tajemnica.
Mnie i tak nikt nie pyta.
Hm, porąbane to.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Co do te...
Słuchaj, mam...
Och, myślałem, że zacieka...
Kto to jest?
To handlarz fi...
Ha, doskonała...
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Chłopaki słyszeli.
I co teraz?
Teraz? Fisk umrze w cierpieniu. To będzie dla niej.
Sam tak mówiłem.
Dobra.
Dobrze się spisałeś.
Czy to uważasz na...
Bardziej mi się przydasz w obozie.
To się nigdy nie zmieni.
Chyba żartu.
Nie każdemu zaproponowałbym coś takiego.
A może dotrzymasz słowa?
Hej, jeszcze...
Jacy strażnicy?
Co?
Nie mów, że to nieprawda.
Ach, rozumiem.
Nic się nie zmieni.
Żadna wielka...
No i właśnie o tym mówiłem.
Tak trzymaj. Dasz sobie radę. Dasz sobie
Wreszcie coś się dzieje.
Nie pozwól na to!
Paruj, paruj! Paruj, paruj!
No. Jednak się udało.
Niczego tu nie znajdę.
Kurwa, to było porąbane.
Trzymam się od tego z daleka.
Te bugi gry. Kuźwa. No dobra, pójdzie po zakończeniu nagrywania sobie podrę... zjem trochę grzybów. Na razie skorzystam z tego. Premia punktów trafień. Zbyt duża to to ona nie jest. Ryba, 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 ryba. Hariba, ryba, ryba, ryba. No. Niebieski bez. Trochę bezu. No i co, teraz muszę iść do Torusa, te?
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
No to wygląda.
Znasz zasadę.
Zapomnij o...
Pewnie. A idź z powrotem. Co zamierzasz z...
Słucham?
Bladwin nie stoi ci już na drodze.
Boisz się?
Nie boję się walki.
Nie mów, że to nieprawda.
Ten obóz nie udało się tak, a każdy kol... Jesteśmy ba... dokąd ko... Nie ma dla nas.
Gdyby to zależało od
Czego więc chcesz?
Ci ludzie potrzebują kogoś, kto ich poprowadzi.
nas, sprawy potoczyłyby się inaczej.
To nie może być tak dalej.
To na...
Nie można na tym polegać.
No i co z tego? Jego strażnik. Tak więc wybij...
Nie ze mną ten
Nie...
Jesteś jednym z więźniów? A może... Nie.
On myśli, że to takie łatwe.
Może to... No i co z tego? Te dni...
Trzeba uważać na to, co się...
Hej!
Nigdzie.
To się nigdy nie zmieni.
Takie... Nie mogę uwierzyć.
Dla...
Powiedziałem, że
Dobrze, ale...
Kruk nie... Upewnij się, że wie...
ciągle to samo.
Dobrze, zajmę...
Daj.
Pozwól, bo za... Nie musi.
Mhm.
Mam dla...
To nie ta.
Mam...
W porządku. Wykończyłeś Estebana. W kopalni zniknęło już.
A wtedy będę...
Wykonaj...
No właśnie. To jest w ogóle porąbane. Dobra, niech lej dziadu.
Potrzebują cię w...
Rzeczy dosk... I jeszcze...
No. Dobra, Emilio.
Potrze...
Więc te...
No i Finn.
Potrzebują cię...
W porządku, szefie, chcę. I jeszcze jedno. Czas po... Jak u... Przy odra...
No. Tylko ciekawe, jak ty to będzie działać, skoro ja jeszcze nawet nie gadałem z tymi z niewolnikami. No, ale ja tu gadu gadu, a tam mi czas upływa, nie? No tylko co ja tutaj mogę jeszcze zrobić?
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Klucz.
Przysłałem...
W porządku. Stu...
Przepuść.
F.
No, a w tym odcinku to tyle. No i do usłyszenia w następnym. Trzymajcie się, cześć.